Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie na moim kanale. W dniu dzisiejszym w prezentacji wielickich autobusów, które od września tegoż właśnie roku będą jeździły najprawdopodobniej po ulicach Wieliczki właśnie. Jak widać, jest tu trochę tego. Głównie są to Solarisy. Tu mamy pięć. Tam jest szósty, siódmy. Jeszcze tam jest ósmy. Generacji czwartej. A dobra. Z zewnątrz może wystarczy. Idziemy do środka, co?
Pasują.
Mm, zamknięte. Chyba. Może to... Ech. No w sumie mogłem, ale... Idziemy dalej. Może tu mi się uda wsiąść. Siup. To jest oczywiście ten sam autobus. No, no to cóż. Robimy to tak. Mi się zawsze ta tablica podobała.
Tu masz pięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści dziewięć, zero i jeden.
Jeżeli wsiądzie pięćdziesiąt pięć osób i będzie stało, to nie pojedzie inwalida.
Aha.
A jeżeli wsiądzie czterdzieści dziewięć miejsc będzie stało, to jedna inwalida wejdzie. Rampa oczywiście. Jest dla osób niepełnosprawnych. Deska rozdzielcza w tym modelu to F A B V D O, czy też V D O F A B, jak kto woli. Ciekawe, czy tu też zamknięte? Oczywiście. Ale tu mamy podświetlone światełko.
Ale zobaczmy go sobie z lewej strony i od tyłu. Norma emisji spalin rzecz jasna Euro sześć. Wieliczka. Co widać na załączonym obrazku. Kolor taki jaskrawy zielony, wpadający w żółć. Coś w tym stylu, taki bardzo jaskrawy, widoczny z daleka. Taki odblaskowy, można by powiedzieć wręcz. Tutaj padły zarzuty w stronę Wieliczki, że wybrali taki kolor ze względu na to, że był najtańszy. No nie wiem, może coś w tym jest, a może nie. Dobra, a tu idziemy do Solariska generacji trzeciej tym razem. Oczywiście również norma emisji spalin Euro sześć. osiem przecinek dziewięć metra długości, dwie pary drzwi, niskopodłogowy oczywiście. Tak, żeby mogło być inaczej, niskopodłogowy. O, tu wsiadamy i blokada. Tutaj też nie wsiądziemy. Trudno. Deska rozdzielcza taka sama jak w poprzednim modelu. No, słabia ostrość. Nie wiem, ile z tego będzie widać. Ale trudno, zobaczmy sobie go dalej. Sporo tu miejsc siedzących. Jak na taki autobus. Aczkolwiek tutaj jest dość niski. Jak na moje metr dziewięćdziesiąt wzrostu. Nie, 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 metr dziewięćdziesiąt. Ale tutaj to już jest słabo. Tu to już jest słabiutko. Tak to wygląda. Łoci panie. No to idziemy skurczeni, rzecz jasna. Ech, dobra, tu już można się wyprostować.
Czekaj, tam coś jest wyświetlone. Wieliczka? Czy co? G M Wieliczka. Co to jest G M? Może teraz nam się uda wsiąść? W co wątpię. Siup. Nie, nie uda nam się. No cóż, trudno. Moi drodzy. Gmina Wieliczka. Listopad dwa osiemnaście? Dziwne. Jest informacja oczywiście, że kierowca sprzedaje bilety tylko i wyłącznie w przypadku awarii automatu i tylko i wyłącznie za odliczoną gotówkę. Tutaj z tyłu mamy takie siedzenia dwa i pół. To jest tak zwane półtora siedzenia w zasadzie, bo ani to na dwie osoby, ani to na jedną. Bardziej jedna osoba wsiądzie niż dwie. Yy, idźmy jeszcze raz do tego Ivedo. Mamy Iveco Urb. Chodźmy do przodu, nie będziemy tam przeszkadzać. No i jeszcze pozaklejany, bo te autobusy nowiusieńkie, świeżutkie jak poranne bułeczki w piekarni. Jeszcze tu wszystko pachnie nowością. Będą musieli je nieźle przewietrzyć. Zatem podejrzewam, że te autobusy bardzo długo stały gdzieś w jakimś garażu, czy też na słońcu, bo jest w nich strasznie duszno. Strasznie duszno. No i cóż, na razie to chyba byłoby na tyle. Do zobaczenia potem.
Bardzo ładne zielone tapicerki. Ale jest tu gorąco, powiem wam szczerze, te autobusy tu chyba bardzo długo stoją, bo jest po prostu piekarnik. Wysoko podłogowy, aczkolwiek nisko jest wjazd dla wózków inwalidzkich. O tutaj. Dostępny z niskiej podłogi. Iveco. Oczywiście norma emisji spalin Euro sześć, jak żeby mogło być inaczej. Wieliczka.